Jak zacząć zarabiać online bez doświadczenia? Zaproszenie na środową prezentację. Dzień dobry, tutaj Kasia, Polka mieszkająca w Niemczech, działająca globalnie, pracująca na własnych zasadach. Miło mi Ciebie przywitać i chciałabym Cię poinformować, że startuję z czymś wyjątkowym, co może odmienić Twoje życie zawodowe. A mianowicie, jeśli szukasz możliwości dorobienia dodatkowego lub stałego źródła dochodów, wsparcia budżetu domowego, bez względu na to, gdzie mieszkasz, w jakim państwie się znajdujesz, bez konieczności znajomości języków obcych, bez wcześniejszego doświadczenia, bez względu na to, czy masz dzieci, czy też nie, czy pracujesz na etacie, czy prowadzisz swoje przedsiębiorstwo, czy masz swoją firmę, czy też nie pracujesz w ogóle. Bez ryzyka i bez kosztów stałych. To ta oferta i ta informacja jest zapewne dla Ciebie. Sama wiele lat temu szukałam takiej możliwości, by zacząć zarabiać na własnych zasadach, bym nie miała sufitu finansowego, bym to ja miała wpływ na moje zarobki, bym ja decydowała o tym, kiedy mam urlop, a kiedy pracuję i czy mogę pracować z dzieckiem, czy mogę czas poświęcić z dzieckiem, czy muszę ciągle szukać opieki do dziecka, by po prostu spędzać godzinami w pracy dla kogoś. I znalazłam taką możliwość. Jak wiemy, świat się zmienia, wszystko się zmienia, możliwości się też powiększają i poszerzają. I tak jak pracowałam do tej pory w formie offline i nadal tak pracuję, ale jednocześnie wykorzystuję formę online do budowania własnego, niezależnego przedsiębiorstwa globalnie. I tą wartość chcę również dać Tobie. Chcę przekazać Tobie, chcę tą informacją się również podzielić z Tobą. Możesz dorobić 100, 200, 500, 1000, 3000, możesz plusik postawić złotych lub euro do domowego budżetu, pracując obok etatu, obok wykonywanych obowiązków, które nie będą w ogóle kolidowały z wykonywanym tym zadaniem i tak naprawdę w tych dochodach nie masz sufitu finansowego. Możesz pracować skąd chcesz, z domu, z podróży, z różnych państw na świecie, z plaży, tak samo. Także możliwości masz najróżniejsze. Jednocześnie możesz wspierać zdrowie swoje i innych bez bycia ekspertem. Jest to szansa, nie zobowiązanie. Możliwość, nie presja. Ja pokazuję drogę, a Ty decydujesz. Każda środa, godzina 8 rano, zapraszam Cię na prezentację, na której pokażę model współpracy. Co robimy, jak robimy, ile możesz zarobić, jak zacząć krok po kroku. Skomentuj Zoom lub napisz mi wiadomość prywatną. Wyślę Ci link do środowego spotkania. Jeśli czujesz i wierzysz, że to jest Twój czas, że zbliżający rok 2026 jest Twoim rokiem, Twoim czasem, że czas coś zmienić, że czas zawalczyć, nie zwlekaj, nie czekaj. Pośpiesz się, bo najlepszy czas, by zacząć, jest tu i teraz. Serdecznie pozdrawiam, Katarzyna Ciezak. Do zobaczenia we środę o godzinie 8 rano.